Japoński styl, klasa i niezawodność, czy rozbity, naprawiony na szybko i do sprzedania? Aleksander, Motocontroler, witam. Dziś samochód klasy średniej, Toyota Avensis o oznaczeniu, model o oznaczeniu T27, model trzeciej generacji po drugim liftingu. Samochód z 2015 roku, zarejestrowany jednak w lutym 2016. Przebieg ponad 75 tysięcy. Samochód wyposażony w dwulitrową jednostkę benzynową o mocy 152 konie. Skrzynia automatyczna. Samochód za cenę niecałe 51 tysięcy, sprowadzony z Republiki Czeskiej. Dodam, że klient wybrał test Maxi, czyli najbardziej rozbudowany z kontrolą wszystkich elementów samochodu.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
No i jak wypadł ten samochód? Dodam, że na miejscu wydawało się, że samochód jest osoby prywatnej, prywatny dom, dwa samochody na placu, auto zarejestrowane na polskich rejestracjach. Lekko zakurzony lakier, jednakże wypolerowany i czysty. Pierwsze wrażenie bardzo dobre, samochód równy, prosty, równe szczeliny, dobrze się prezentował, nic nie rzucało się w oczy. Oczywiście jakieś drobne, małe ryski, obicia, ale to nie jest defekt. Jednakże szczegółowa kontrola, bardzo szczegółowa, pokazała i ukazała, że samochód miał dwie kolizje. Pierwsza była z przodu, samochód miał wymieniany lewy błotnik, przednią maskę, zderzak, elementy plastikowe, małą zapraweczkę miał na prawym przednim błotniku i lakierowane drzwi. Jednakże zrobione to było bardzo dobrze, jakościowo nie odróżniało się, odcień prawie identyczny, równa struktura, bez żadnych wad, równe szczeliny, wszystko bardzo dobrze. Oczywiście no, zdarzają się stłuczki, naprawiony dobrze, jest ok. Dalsza kontrola wykazała, że jednak jeszcze samochód miał z tyłu uszkodzenia. Uszkodzone były oba tylne boki, błotniki, tylny zderzak był wymieniany i prawdopodobnie lakierowana była klapa. Tu już troszkę znalazły się drobne niedociągłości, nieidealne lakierowanie, lekko było nieodpowiednie maskowanie, minimalnie nie był spasowany zderzak tylny, odstawał troszkę koło lampy, ale całość sprawiała wrażenie bardzo dobre. Nie wiemy zakresu, nie znamy, więc kontrola wnętrza. Otwarcie pokrywy silnika ukazało, że we wnętrzu też był naprawiany i lakierowany, jednakże zakres nie był taki duży. Poszycie lekkie błotnika było naprawiane i częściowo wzmocnienie górne do połowy. Dość zabudowany ten samochód ma elementy w środku. Sprzedawca nie wyraził zgody na demontaż częściowo tych osłon i plastików, więc troszkę utrudniona była ta kontrola. Jednakże to, co było robione, było to zrobione dobrze. Ślady demontażu pokrywy i o dziwo, rzadko się zdarza, Polakierowane było lakierem bazowym, także prawie nie było widać. Zresztą sami ocenicie na zdjęciach. Ogólnie bardzo dobrze się to prezentowało. Jakieś tam uszkodzenie było. Ogólnie jeszcze przy silniku dodam, że nie był myty, nie był specjalnie czyszczony, silnik naturalnie zakurzony, brak jakichkolwiek wycieków, wszystkie płyny w normie, więc tutaj też całość to sprawiała bardzo dobre, dobre wrażenie. Co dalej zewnętrznie? Z tyłu po otwarciu widać, że wszystko było oryginalne, czyli pas tylny, wzmocnienia, oryginalne kleje, uszczelniacze, więc te uszkodzenie nie było aż tak, nie mogło być aż bardzo duże. Jednakże kontrola szyb wykazała, że tylna prawa szyba była wymieniana, ale to też go nie dyskwalifikuje. Grubość lakieru w normie, w kilku miejscach około 0,7 mm, ale ogólnie wszystko tak jak ma być. Cóż dalej w tym samochodzie? Kontrola opon. No i tutaj wszystko by było ok, gdyby nie jedna opona, która lewa była z tej samej marki, jednakże wyraźnie większy bieżnik i dużo starsza. Tamte były trzy pozostałe z 2015 roku, a ta była z 2011. O czym to świadczy? O tym, że prawdopodobnie ta kolizja z przodu była jeszcze związana z kołem lub po prostu uszkodziła się tylko opona. Cóż dalej? Wnętrze samochodu, jak na samochód nie stary i z niedużym przebiegiem, nie miało żadnych jakichś elementów, które by go dyskwalifikowały, jednak drobne jakieś ryseczki. Jedyny minus na podłokietniku, na schowku, na uchwycie tego schowka były takie ślady odrapania. I drugi minus, ktoś, kto demontował tapicerkę drzwi przednich lewych, zrobił to nieumiejętnie i w dwóch, trzech miejscach były ślady podważania śrubokrętem i było też troszkę pęknięcie. Na tych samych drzwiach, jeszcze wcześniej nie powiedziałem, listwa maskująca przy szybie też miała lekkie odgięcie, więc to prawdopodobnie ten sam fachowiec, który to nieodpowiednio zdemontował. Udaliśmy się z sprzedającym na jazdę próbną, wykonaliśmy tą jazdę. Samochód jak najbardziej poprawnie się zachowywał, zadany tor był prawidłowy. Jedynie lekka zwłoka w przyspieszeniu, ale to jest charakterystyczne do tego samochodu. Ten silnik nie jest mistrzem przyspieszania i dynamiki, ale ogólnie też bardzo dobre wrażenie, więc tutaj też nie można było do czego się przyczepić. Po jeździe próbnej sprawdziłem sterowniki testerem diagnostycznym i tu też każdy sterownik nie wykazywał żadnych błędów i innych nieprawidłowości. Udaliśmy się na kanał, niestety nie mogliśmy skorzystać ze stacji kontroli pojazdów ze względu na miejscowość oddaloną dość od najbliższej, więc tutaj sprzedawca dysponował kanałem. Troszkę utrudnione te warunki były, ale można było wszystko zobaczyć. No i jak? Tu generalnie nie było widać jakichś nieprawidłowości związanych z naprawami mechanicznymi, ale można było zobaczyć z przodu po tym stłuczce demontaż plastików, brak jakichś spineczek, kołeczków, niby drobiazgi, ale było to widać.
I druga rzecz, ślady szczęk blacharskich. No i teraz ktoś powie, no super, no nie robił to jakiś Janusz w stodole, więc jeżeli są szczęki blacharskie, no to wiadomo, że to zrobione było profesjonalnie. Dla jednych będzie plus, dla drugich minus. Nasza rola jest taka, żeby o tym klienta poinformować. Ostatnim elementem jest standardowo przegląd dokumentacji. Tutaj też była książka serwisowa, oryginalna czeska. Przebiegi się zgadzały, samochód jeszcze miał dwie wklejki serwisowe, też z tymi przebiegami to się zgadzało. Rozmowa ze sprzedawcą. Poinformował, że coś było robione z przodu, ale on dokładnie nie wie, znaczy on sprowadził, ale minimalnie troszeczkę, a z tyłu nie miał zielonego pojęcia, albo udawał, albo nie wiedział. Ale z tyłu ta naprawa była przeprowadzona wcześniej, ta z przodu była naprawą niedawną, no i tak też o tym on powiedział. Niestety nie mieliśmy wcześniej WIN-u tego samochodu, nie można było sprawdzić historii szkód pojazdów. Dopiero po oględzinach, po wbiciu WIN-u i sprawdzenia historii szkód pojazdów, okazało się, że niestety ten samochód przeszedł minimum dwa zdarzenia drogowe. One były obydwa w Czechach, jedno było wcześniej, drugie było właśnie niedawno i tak też prawdopodobnie to, co powiedział ten sprzedawca, go kupił uszkodzony. Na łączną kwotę około 60 tysięcy po przeliczeniu tych koron, czyli niemała kwota. Więc te uszkodzenia, no wiadomo, dzisiejsze samochody, części nowe, serwisowe, to są kwoty bardzo duże, aczkolwiek no, jest ten zakres dość duży.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po VIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
No i teraz tak, czy polecić ten samochód, czy nie polecić? Zrobiony dobrze, dokumenty mamy, wygląda to wszystko w miarę ok, no ale najważniejsze, klient musi wiedzieć, że samochód był uszkodzony, że miał dwie szkody, nie znamy zakresu. Idealnie by było, jeżeli sprzedawca by wprost powiedział, że kupił uszkodzony samochód, znaczy on stwierdził, że lekko był uszkodzony, ale pokazał zakres tych szkód, konkretnie zdjęcia, co było wymienione, co było lakierowane, jak to wszystko wyglądało. Wtedy jest czysta, uczciwa sytuacja. Klient kupujący wie, zdaje sobie sprawę, że ma troszkę tańszy samochód, naprawiany blacharsko-lakierniczo, zrobiony przyzwoicie. Wiemy, kto robił, gdzie robił, więc jest jakaś odpowiedzialność też i to by było wszystko uczciwie. Co wy o tym myślicie? Jak klient go kupi? Czy samochód, czy sprzedawca powinien powiedzieć o tym, że wszystko było naprawiane, czy powinien powiedzieć o tyle, no bo trudno stwierdzić, no, trudno przypuszczać, że nie wiedział, że tył jest lakierowany. Gość, który sprzedaje samochody, tak samo ma umiejętności oceny wizualnej tego i wie, że ten samochód był z tyłu naprawiany. Więc czy chciał to zataić, czy chciał to zamaskować? Ocena dla Was. Ja jestem troszkę sceptyczny, ale tylko dlatego, że nie powiedział całej prawdy. Moim zdaniem auta oczywiście się naprawia, ale klient musi, sprzedający, kupujący musi wiedzieć, co było robione i jaki był zakres.
To tyle. Proszę o komentarze. Na dzisiaj dziękuję. Cześć.